Siemano wszystkim, dzień następny. Jesteśmy na wyspie Koh Yao Yai, czyli to ta wyspa. I będziemy płynąć na wyspę Koh Yai Noi, wyspa obok. Potem, potem chyba będą wyspy takie jak Phi Phi Island i Krabi. Zobaczymy. Takie rzeczy z rana. Dzieciaki do szkoły, jakąś mają paradę. <laughs> Tutaj jakie małe idą. Hello! <laughs> Hello! Sami widzicie, jacy są ludzie to przyjaźni, nie? <laughs> Hello! Sawadee sawadee. <laughs> Sawadee. Cena dwadzieścia batów, kurczak z prażoną cebulą. Masakra. Jakie dobre. I jakie tanie. Tajska szkoła muzułmańska. A my lecimy dalej. Idźmy do portu, daleko nie było. Tylko strasznie długie te molo.
Mała zmiana planów, płyniemy na, jednak na Krabi. Potem z Krabi, nie wiem, za dwa dni na Phi Phi. Wyjdzie taniej i, i chyba lepiej. Po godzinie czternastej mamy łódkę za dwadzieścia dwie minuty. I co? Do zobaczenia na łódce. W sumie. Pokażę wam coś ciekawego, jak będziemy przepływać koło jakichś fajnych miejsc. Tak wygląda widok z portu. Dobra, jest i łódka. Krabi.
Krabi.
Yeah.
Good luck for your Felicia.
That's good, man. <laughs> Tutaj tutaj stałem na wodzie. Na wodzie studnia. To jesteśmy na Krabi. My idziemy, a one idą na nas. Są czasami niebezpieczne. Trzeba uważać. <laughs> To jesteśmy na Krabi. My idziemy, a one idą na nas. Są czasami niebezpieczne. Trzeba uważać. <laughs> Ale same się boją. Tym razem. <laughs> Kolejny meczet. Tym razem w Krabi. Eee, nie wzięliśmy taksówki, była zbyt droga. Idziemy na stopa. Będzie na pewno lepiej i taniej. Dobra, stop złapany. osiemset batów w kieszeni. To dobrze, bo już było mega gorąco. Nasz autostop. Jeszcze przy okazji załatwiamy sobie ryby. Połów ryb z rybakiem. Odpalam papierosa. Nie ma jak za bardzo gadać. Także widzicie. Tak byśmy zapłacili. Nie to, że jedziemy za darmo, to jeszcze nam pomoże i będziemy, może popłyniemy na ryby. Tak wygląda Krabi. Jesteśmy prawie w centrum. Teraz szukamy taniej miejscówki do spania. Znajdziemy, to wam ją pokażę. Fajne rondo, co? A ja na środku ronda. Yy, tak wygląda hostel. Wejście, recepcja. Zaraz wam pokażę pokój. Łazienka, łazienka też jest spoko. Są prysznice. Standard jak wszędzie. Cena za noc w tym hotelu dwieście pięćdziesiąt baht. Cena za speedboata z wyspy Koh Yai Yai na Krabi czterysta batów. Taxi for free. Tyle. Widzicie? <laughs> Tych typów na światłach. Nawet im maski założyli. Jest dosłownie ich czterech. I tu jest czwarty. Jeszcze takich świateł nie widziałem, nie? Żeby były murowane i do tego zdobione. Niezłe.
Przy okazji odwiedzimy świątynię. Ktoś ma ochotę uderzyć w dzwon? No nie było świątyń. To macie świątynię. Miejsce do chillowania na Krabi. Dobra, idziemy na nocny market. No, jest właśnie przed nami. Ale nie ma jak przejść. Dobra, teraz jest moment. Ah, man, I love Harley. Hello. Seafood, noodle, thank you. Taki. Dobra, tak wygląda nocny market w Krabi. Kupicie tu jedzenie, ciuchy, wszystko. A ja szukam papierosów. I pewnie ich, nie, ich tu nie znajdę. Yeah. Me too. <laughs> Kurczak na tysiąc sposobów. Mm, nie wiem co to, ale wygląda mega. dziesięć batów za sztukę, man. It's something for you.
What is it?
It's something sweet. I will take that one, you know, because it looks amazing, yeah?
Yeah.
Yeah, very nice. Tu następne. Owoce morza, sushi. dziesięć batów za sztukę. Spróbuję jedno. Ten bat, yeah. Dobra, wybrałem takie. Zaraz będę jadł. Dobre, ale ja nie przepadam za sushi. Ale za dziesięć batów jak za darmo. Wziąłem jeszcze jedno takie za dziesięć batów. W środku wygląda to tak. Zobaczymy. I ciasto. O, oh, chocolate with everything.
Yeah, but it's expensive.
Yeah, twenty-five.
Yeah.
Taki trochę pączek. A, nie wiem co to jest. Ale w końcu widzę ładne dziewczyny, a nie muzułmani.
Jestem w tajskim coffee shopie. Tutaj macie sprzęt, a reszta wygląda tak. Looks really nice, that place. I like it. Yeah.